Powitać. No, taki ze złomu, dorwałem taką ramę, no odpowiednia rama musi być jednak. I na razie siodełka nie ma, muszę sobie załatwić. To jest ten drugi rower oczywiście z silnikiem. Tak to wygląda, jeszcze nie jest w komplecie, bo łańcuch trzeba założyć. Napinacz nowy. Oczywiście to będzie pomalowane. Takie pierdoły. Tak się prezentuje. Nawet fajnie, nie? No taki, bym powiedział, nie za duży. A właśnie taki jak na początku miałem. Był taki, ten ostatni co miałem tą ramę, to było kawał kolosa. A to jest takie, rama jest wysoka, nie tyle co długa, co wysoka. No. Tutaj dociąłem ten błotnik, bo kurwa jakiś taki nie potrzebuję, tam trochę zabezpieczę, to jeszcze na ten przedni założę coś, żeby nie chlapało. Pokombinuję. Oczywiście kierownica stara. To wygląda. No i ta nóżka, muszę ją przerzucić, bo źle ją zrobiłem, bo no trochę będzie pedał przy, albo ją wygnę bardziej do koła. Taką nóżkę też ze złomu zainstalowawszy. Tak to wygląda. Fajna nóżka regulowana. Tu ma regulation. Musiałbym podnieść koło. No. Tak to wygląda. Zobaczymy, czy to będzie jeszcze jechać. Mam nadzieję, że tak. Nowy wężyk na paliwo. Tyle w tematach. Chciałem tak nadmienić, bo był taki komentarz y, takiego, można powiedzieć, y, widza, który jest ze mną już dosyć długo. Oczywiście bardzo dobrze powiedział, no, ale nie zrozumiał, że przecież do tamtego roweru to przecież nie, nie ma co pakować silnika, chyba że od na bagażniku, chyba że od piły. No, tutaj się projekt, prawda, następny robi. Tyle w tematach. Pożegnać.